Dosyć łatwa w zadaniach y, zamkniętych. Y, No niestety no, poległem na zadaniach otwartych, ale trudno, tak bywa. Y, Mam nadzieję, że jutro angielskim pójdzie mi znacznie lepiej.
Tak, to matura była taka, taka średnio trudna. Najtrudniejsze zadanie to było zadanie z prawdopodobieństwa. Zadanie otwarte. Myślę, że tak średnio poszło.
A jak u ciebie?
No, dla mnie też najbardziej, największy problem sprawi, sprawiło prawdopodobieństwo, a reszta myślę, że było dobrze.
Zadania otwarte?
No, tak, zadania otwarte były trudne, ale prawdopodobieństwo to chyba to najtrudniejsze.
Najtrudniejsze?
No, jutro angielski kiepsko, <laughs> kiepsko pójdzie. Ale myślimy, że damy radę.
Nie.
Matura nie była najgorsza, jakoś się dało wszystko policzyć. Zadanie za pięć punktów polegało na wyliczeniu czasu, jaki pokonał biegacz. I myślę, że pozytywnie wypadło.
Jarosław Lis, dyrektor Powiatowego Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Pucku. W dniu dzisiejszym zakończyły się mate-, matury pisemne z matematyki. W szkołach młodzieżowych przystąpiło mniej więcej siedemdziesiąt procent absolwentów. Jest to i tak stosunkowo dużo, z tego względu, że jesteśmy szkołą zawodową, która nastawia się przede wszystkim na wyposażenie naszych absolwentów w zawód, a przy okazji oczywiście zdobycia wykształcenia średniego. Natomiast w szkołach dla dorosłych ten odsetek nieco jest mniejszy. Mniej więcej co roku około dziesięć procent przystępuje do matury. Jest to spowodowane tym, że to przede wszystkim są osoby już w tym wieku, że nie zawsze planują studia, podejmowanie studia, studiów na uczelniach wyższych. Dodatkowo w szkołach dla dorosłych po raz pierwszy zdawana była matura w nowej formule.
Dzisiejszy egzamin z matematyki nie sprawił nam problemu. Ostatnie zadanie, które było punktowane chyba za pięć punktów, było, zawierało ciągi matematyczne. Również nie było trudne i
Ogólnie zadania były proste, zamknięte.
no, byliśmy dobrze przygotowane i mamy nadzieję, że również jutro nam pójdzie dobrze na języku angielskim.